Cześć, witajcie z strony Fqunne, a w dzisiejszym odcinku wasz wyczekiwany odcineczek. Okej, bo <laughs> jakby dobra. Są trzy rzeczy dzisiaj. Pierwsza rzecz, początkowa, to jest KBS Cup V2 i podsumowanie, ale ogólnie informacja, która jest najbardziej ważna, czyli przedsmaczek. Dowiecie się czegoś i potrzebuję od was informacji. Druga informacja, <laughs> najlepszy, czyli wyścig KBS, bo tak się tam działo, takie emocje przez 2 tygodnie czułem, ale będziecie w szoku ogólnie. Trzecia sprawa na końcu, taki przedsmaczek, taka informacja bardziej bym powiedział. Szczerze, informacja bardzo ważna, więc wam o niej również powiem. Zacznijmy może od KBS Cupu. Jeżeli chodzi o KBS Cup, szybciutko powiem. Po pierwsze, pierwsze miejsce zajmuje Entity, drugie miejsce zajmuje MC, w szoku każdy jest. Trzecie miejsce Madcox, gratulacje zwycięży, gratulacje, mega. Ogólnie zapłata już przychodzi, w sensie będzie do Mikołajek, z tego co wiadomo od Maxia. I tak. MC zaskoczyła świat, <laughs> grała najgorzej ze wszystkich, a doszła do finału. Do tego Entity zrobił piękne staty, zrobił wszystko, wygrywał od grup do finału, na postaciach nawet finałowych. Wszystko wygrane. Czajcie to? I jedyna jego przegrana to była właśnie przegrana w finale z MC, która tak słabo szło. Oczywiście, no nie wiem, poza nami to szło, ale nie wiem, MC zaskoczyła świat, co nie? Okej, ale oprócz tego już koniec tego gadania. Gratulacje za zwycięstwo, 200 zł dla Entity'ego, 120 dla MC i 60 tutaj dla tego Madcoxa. Nie wyszło to tak dobrze jak po prostu KBS pierwszy. Ze względu oczywiście na to, że najważniejszy jest komentator i tak czy siak. No i niestety, no sorry, ale komentator się wydupił, ponieważ no sorry, byłem chory, jestem chory, dalej jestem chory, jest mi źle, ale było jeszcze gorzej. Poprzednio myślałem, że w ogóle tego nie będę nagrywał, strasznie źle się czułem. Nie byłem w stanie tak komentować jak KBS Cup pierwszy, ale trudno, wybaczycie, to wiadomo, wiadomo jak jest, życie jest ciężkie, jest się chorym, nieważne jak, ale no urodziny są, trzeba było to zrobić wszystko. Więc sorry, komentowanie było słabe, ale no jednak faktycznie emocje o te 200 zł też były zajebiste, także G. Było mniej grania, bo zrobiliśmy na damage ostatecznie, więc G. I teraz najważniejsza informacja, koniec już gadania o tym KBS Cupie, bo to był KBS pierwszy, KBS drugi, wszystko 1 versus 1. Ciula, KBS V3, robimy coś nowego. Nie będzie, uwaga moi drodzy, nie będzie 1 versus 1, nie będzie w takim stylu, bo taki styl był dla mnie najłatwiejszy do skombinowania, łatwo mi się o tym myślało, jak to zrobić wszystko mimo komplikacji, ale zrobimy tym razem KBS nie 1 versus 1. I teraz słuchajcie mnie, nie zrobimy tego, jeżeli teraz, nie teraz, no po odcinku też możecie, jeżeli w komentarzach nie będzie propozycji na KBS V3, wezmę jakiś pomysł z komentarzy, macie kreatywność, Kochani, dajcie mi propozycję na KBS V3, jaką chcecie zobaczyć. Nie musicie mi opisać wszystkiego tak, jak ja to opisuję w 10 minut, 15 minut muszę. Po prostu dać taki, co chcecie, jak chcecie, jak żeby to wyglądało itp. Ja wszystko przemyślę, spokojnie wszystko później przemyślę. I jeżeli wasz pomysł się pojawi na KBS V3, który będzie najprawdopodobniej za pół roku albo troszeczkę więcej, zobaczymy, wszystko zależy, może za rok, może za pół roku, będzie o was wzmianka, albo że was nie będzie w klanie, to nawet waszego pomysłu nie wezmę. Więc mam nadzieję, że to jest dobry pomysł, bo wymyślicie coś raczej dobrego. Wierzę w was. Także idźcie do komentarzy i błagam, napiszcie. Pomyślcie, weźcie cokolwiek, pomyślcie, co byście chcieli zobaczyć w KBS Cupie V3. I no taki rozpis, to nie wiadomo, o co chodzi, więc od was pomysły biorę. Jak nie będzie pomysłu, no to kurde, nie będzie kapa. Zrobimy kolejny wyścig. <laughs> Okej, no i do wyścigu trzeba przejść. Ogólnie wyścig się skończył, 2 tygodnie minęły, mamy 2 grudnia w ogóle. Skończyło się 1 grudnia. Kochani moi, ten wyścig był tak zajebisty, że chcę to powtórzyć. Nie wiem kiedy, ale chcę to powtórzyć. Wyścig był tak emocjonujący dla mnie, że to było tak piękne przeżycie, żeby go oglądać, bo ja oglądałem przez 2 tygodnie. Dlaczego nie udostępniłem wam tabeli? To jest ważne, bo nie każdy tego zrozumiał. Nie udostępniłem wam tabeli, ponieważ pierwotnym celem całego wyścigu było to, że chcieliśmy zdobyć jak najwięcej puch w klanie i podbić osoby te słabsze. Udało się to zrobić. Osoby, które były niżej, miały motywację, którą już tam gdzieś mieli tą motywację, a teraz dopiero ich popchliśmy z tej motywacji, dzięki czemu bardzo dużo wbiliśmy. I dlatego nie pokazałem tabeli, żeby nie było sytuacji, w której faktycznie wysyłam tabelę po tygodniu i po tygodniu się kończy wyścig u połowy osób, bo stwierdzą, a ciul, nie ma po co walczyć. Żeby każdy z tyłu głowy miał, kurde, walcz dalej, już dużo wbiłeś, jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Wiecie, o co chodzi. Taki był powód. Także zajebiście. Wyszło mega dobrze, mega mi się to podobało. Ładnie graliście, ładnie powbijaliście i teraz przejdziemy tutaj <laughs> najlepsze do wyniku, bo wiem, że na to czekaliście, ale was jeszcze pochwaliłem, także fajnie. Ogólnie zrobimy taki wstęp. Po 18 listopada, czyli dzień urodzin, rano wstałem, gdzieś to były, nie wiem, popołudniowe chyba już godziny, albo rano. I to jest pierwszy, to jest w ogóle jak wygląda tabela, trzymajcie tabelę, patrzcie, jak to wygląda. I to jest pierwszy dzień, pierwsze godziny, bo to nie jest nawet doba nie minęła. I tak wyglądała tabela po pierwszych godzinach. Więc już widać, że to Siwy dominował, ale po prostu Siwy, Piotrek, Sylwek zarąbali wtedy noskę od razu, więc pięknie, motywacja, pięknie, a mi się to spodobało po prostu. Zaangażowanie, piękne. Osoby, które się mega zaangażowały, jestem wam wdzięczni, bo wyszło to tak, jak powinno.
No i dobra. Ja wiem, że nie chcecie, żebym przedłużał. Ale dobra, usuwamy tą tabeleczkę. I teraz przejdziemy tutaj do naszej głównej tabeli po 2 tygodniach. Okej, kochani. I w ogóle jeszcze jedna informacja. Bardzo dziękuję mojemu koledze, bo nawet nie przyjacielowi, za zrobienie tabeli w aplikacji. Zrobił aplikację, mam wyścig KBS, aplikację. Zajebista. Zrobił mi to oczywiście Piotrek 31, nasz kochany informatyk. Także też możecie mu podziękować, bo dzięki temu macie płynniej, bo tak to musiałbym wszystkie liczyć, a tak no to ta tabela działa tak, że po prostu jak ktoś wbijał, to wbijał i się dodawało te puchy. A jeżeli ktoś spadał, to się minusowały. Właśnie niektóre osoby tak mają, że właśnie skończyło ostatecznie z mniejszym wynikiem niż miały najwyższy. A to nie przeszkodziło, to miejsca nie zmieniło jak coś, także spokojnie. Okej, lecimy tabelę. Zaczniemy od najmniej zaangażowanych osób, więc sobie troszkę skipujemy. 19 miejsce ma Kupson, wbił 415 parków, czyli 15. Kupson <laughs> to w ogóle 2 tygodnie i 15 pół wbił. GG. 18 miejsce Kamil, 699. 17 miejsce Czekoladka, 853. Skubany na 16 miejscu 1051. 15 miejsce Wixi 1154. 14 miejsce Zbiksu 1175. 13 miejsce MC 1636. 12 miejsce Wiktor EQ 1708. 11 miejsce Matex 1745. Entity na 10 miejscu 1966. Dobra, zeskipowaliśmy te osoby. Odnośnie tego, to powiem wam szczerze, że jakbyście tu pasywnie wbijali nawet z 200 pół dziennie, to by ciężko było wygrać, bo jak widzicie, 10 miejsce, czy już 9 zaczyna się 9, 2000 ponad, to jest no kurde 2000, więc no pięknie, ładnie wbijali. Oczywiście tu podałem te osoby, które raczej no wiedziały, że raczej nie wygrają tego takim sposobem, no ale wiadomo jak to jest, nie każdy wielce się zaangażował, który się zapisał. Okej, lecimy dalej. A jeszcze jak coś, to co są te tabele jakby już z ułatwieniami, dodane ułatwienia. Ale to już raczej wiecie po tym, jak Kupson powiedziałem, ale to od razu wam mówię. Z ułatwienia były od razu wpisane. Wszystko jest oczywiście policzone, bo nie wierzyłem Piotrkowi, że na pewno to dobrze zrobił. Piotrkowi kazałem to dwa razy policzyć, do tego sam jeszcze policzyłem to dwa razy na początku i na końcu, żeby wszystko się zgadzało. Wszystko się zgadza, spokojnie. Okej, lecimy do dziewiątki. Dziewiąte miejsce, Słowak, 2471 pucharków. Ósme miejsce to Siwy, 2,5 tysiąca pucharków. Dobra, jeszcze sobie wyjdę tutaj. Siódme miejsce, Romysław, 2549. I uwaga, Już zaczynamy szóste miejsce. 3570 pucharków. Ładny push, to jest dużo jak na 2 tygodnie, szczególnie, że on miał mało ułatwienia, bo on miał ułatwienia tylko 100 pucharków. GG Benio, szóste miejsce, no nie udało mu się tu wygrać zdecydowanie, czekaj, może ktoś gra z Akademii. Grają. Bo teraz przejdziemy do Akademii. Piąte miejsce. Uwaga, uwaga, została już piątka osób i wymieniamy tą piątkę. Lecimy. Mati. Mati EU wbił 5459 pucharków. Bardzo dużo, mega spuszo. Jeszcze on grał bez ułatwienia, bo nie miał 60 tysięcy. Więc nieźle. Przejdziemy znowu do maina. Uwaga, czwarte miejsce. Już będzie wiadomo, kto wygrał. Trzy pierwsze osoby. Ale teraz najważniejsze, kto ma czwarte miejsce? Kto starał się najwięcej z tych, którzy odejdą bez niczego. Moi drodzy, oto Najman, który właśnie teraz gra. Najman wbił 5547 pucharków, czyli 100 pucharków różnicy od Matiego. Obaj mega zajebiście, równo szli w pewnym momencie. Kochani, w tym momencie no trzeba już przejść chyba do tej trójki. No jeżeli ktoś wie, wiadomo, w tej trójce osób, które ostatnie mają, no to wymienię wam te osoby, ale nie miejsca, tylko po prostu. Zostaje nam Kompocik, Piotrek i Sylwek. Te trzy osoby na pewno mają już hajs w kieszeni. Moi drodzy, żeby odebrać hajs, od razu wam powiem, wygrani, trzeba mi napisać na PW, że odbieracie hajs i w jakim sposobie. Oczywiście zaraz podam sposoby. Lecimy trzecie miejsce. Kto zajął trzecie miejsce? Trzecie miejsce wbiło 6597 pucharków. Jest to Sylwek. Gratulacje, Sylwek, wygrywasz te dwie dyszki. Oczywiście możesz to również blikiem dostać, jeżeli chcesz, to pisz albo blik, albo PSC. Więcej wyborów nie ma. Gratulacje, Sylwek, wielkie oklaski. Zajebisty push, mega, szczególnie patrzę, ile ma pucharków. Okej, bo my już zeskipowaliśmy mega. Kochani, zostało nam pierwsze i drugie miejsce. Przepraszam bardzo, ale teraz trzeba wymienić pierwsze miejsce. Kto wygrywa? Powiemy pierwsze miejsce ze względu... Okej, bo został Kompocik i Piotrek, tak? Dobra, to dajcie mi chwilę. Okej, jesteśmy, moi drodzy. Obaj mają wciul za dużo pucharków. 72 tysiące na Piotrka i Kompocik 74 400. Jest to wciul dużo. I teraz, moi drodzy, kto zostaje zwycięzcą? Kto wygrywa? Kto wygrał ten wyścig? Oczywiście nie tylko o pieniądze, ale oczywiście o honor. Największe zaangażowanie w turnieju. To jest mega dużo. 6,5 tysiąca, które wbił Sylwek, jest niewyobrażalnie dużo. A co dopiero pierwsze miejsce? Kochani, nikt nie wbił 7 tysięcy. Kochani, pierwsze miejsce ma 8300 i to jest Piotrek. Piotrek wygrywa wyścig. W ciągu 2 tygodni wbił 8300 pucharków.
Spadając oczywiście Kompocika na drugie miejsce. Kompot ma 8091, 200 pucharków różnicy. Zabrakło tego 200 pucharków w ciągu 2 tygodni. Piotrek wygrywa. Wielkie gratulacje dla Piotrka. Nie jestem pod wrażeniem, jak Piotrka uruchomiłem i Kompocika, jak to pięknie weszło. Gratulacje. Jezu, ja nienawidzę Piotrka, kochani. <laughs> Nie, nie żeby coś, ale Piotrek w ostatni dzień zaczął mi tak gadać, tak zaczął mi gadać, że on nie wygra, no on nie ma szans, no ja nie mam szans, no Kompocik tak nie mam szans. Jak mi tak gadał i tak nerwy strzelały, że macie tutaj screena o godzinie 11 godzinie, ile pucharków mieli Kompocik i Piotrek. O 11 godzinie Kompocik wygrywał. Uwaga! I wbili, no Piotrek wbił 7, 8, 9, 900 puch, prawie 1000 puch wbił, a Kompocik wbił no tutaj 700. No, wygrywa lepszy, no cóż, co ja wam mogę powiedzieć. Gratulacje, Piotrek, ale Piotrek mnie wkurzałeś, <laughs> to było tak wkurzające. Gratulacje dla niego, oczywiście również gratulacje dla Kompocika. Bardzo ładna rywalizacja, mega mi się podobało to, co się działo przez ostatni dzień. Więc naprawdę mieliście obaj szansę. O 11 godzinie, równo o 11 godzinie, mieliście tyle samo puch praktycznie i Kompocik był na prowadzeniu co najwyżej iloma to pucharkami? Dwoma pucharkami. Także wszystko się działo w ostatni dzień już pięknie, cudownie. Kochani, teraz odezwijcie się do mnie. Piotrek, Kompocik, Sylwek na prywatnym czacie. Jak chcecie zostać? Sylwek ma Blika i PSC, a wy macie PSC, czy ale wy w sumie macie chyba same PSC. No, kurde. Z Akademii 4 osoby brały udział z tych 19 i to jest czteroma osobami w Akademii wbili 15 994 pucharki. Jakby tych 6 pucharków nie mieli wbić, żebym mógł powiedzieć ładnie 16 tysięcy. <laughs> Nie no, żartuję. Bardzo pięknie. Dzięki oczywiście Matiemu i Piotrkowi, którzy najwięcej wbili z tej czwórki. Więc mega pięknie. Ale uwaga. Ostateczny cel. Ile wbiliśmy jeszcze w tym mainie, tym urodzinowym, z tych 15 osób, czyli połowa klanu brała udział. 36 795 pucharków. Zajebiście. I łączne pucharki z wszystkich 19 osób to jest aż 52 789 pucharków. Także gratulacje. Ja chcę to powtórzyć. Pięknie się bawiłem podczas wyścigu, lepiej niż tym. Myślę, że kolejny wyścig zrobię w takim stylu, że będziecie również mieli tabelę w bardzo piękny sposób. Spokojnie ogarnę to. Dobra, wychodzę z tego Piotrka, bo on ma ten, kuźwa, lśni mi ta pieprzona. Dobra, idziemy na Kompota. Gdzie jest Kompot? Ale go wrąbało na górę. GG Kompot, gratulacje, ale on też ładnie wbił. Tylko w ogóle śmialiśmy się z Piotrkiem pod koniec, przez ostatnią godzinę to on spadał pucharki. Bo on ogólnie miał 8150, chyba coś takiego, i jeszcze zdążył spaść na 8090. Także dobrze ci szło, Kompot. Ale nie, no dobrze, bez nerwów później widzę, że było, także G. Okej, gratulacje. I teraz tak.
Jestem zajebiście podjarany tym wyścigiem, naprawdę. Okej, kochani. Okej, jeszcze jedna informacja. Już was nie będę tak długo trzymał, tylko ostatnia informacja, kochani. Uwaga, uwaga. Po pierwsze, zostawcie like. Po drugie, docencie to w komentarzu. Pamiętajcie, napiszcie ten pomysł o cupie. Jest informacja dla was ogólna. Obecnie nawet nie wszyscy widzowie o tym wiedzą. Obecnie ja, Piotrek i Wixi to są jedyne trzy osoby, które wiedzą o rewolucji, która nastąpi w klanie i będzie to rewolucja dotycząca również Akademii, czyli dwa klany będą mieli mocną rewolucję, wszystko się tutaj zmieni. Jeżeli chodzi o to, nie mogę tego powiedzieć w odcinku, ponieważ to będzie już pół godziny. Te dwie osoby wiedzą i dwie osoby powiedziały, że to jest zbyt zajebisty pomysł, żeby to w ogóle mogło siąść, ale chcą mi w tym pomóc, zrobimy to. Jeżeli chodzi o tą rewolucję, to jest po prostu informacja dla was, że w pewnym momencie możecie dostać informację, że to tworzymy. Zrobimy to w ciągu 2 miesięcy, może w tym miesiącu, najprawdopodobniej w tym miesiącu, bo mam największą ambicję w tym momencie po piątym roku. Ja się nie starzeję, po piątym roku czuję się zajebiście, chcę tworzyć jeszcze lepsze rzeczy. Spokojnie, wszyscy moje konto znają, na mesie tym, którym ogarniam wszystko, jeżeli chodzi o klan. Na tym koncie dostaniecie informację, każdy prywatną, jeżeli to wszystko wypali. Więc tylko i wyłącznie przeczytać, zrozumieć, odpisać i cacy. Tyle informacji, więc szykujcie się na coś wielkiego. Będzie grubo, potrzebuję trzech osób do ogarniania. Ja, Wixi, Piotrek, to jest nasza trójka. Będziemy to ogarniać kilka godzin i ogarniemy to. I w tym momencie możemy zakończyć odcinek. Gratulacje zwycięzcom. Pięknie to poszło. Tu macie podsumowanie KBS Cupu, tu macie podsumowanie wyścigu i czujecie się raczej z tym zajebiście. Kocham, kocham, kocham ten wyścig. KBS Cup drugie miejsce ma dla mnie. Jeśli chodzi o fun i w ogóle. Serio, ja serio mówię. Okej, dobra, moi kochani, kończymy to. Jestem zajebiście podekscytowany tym wszystkim, co dzisiaj wam powiedziałem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję każdemu za zaangażowanie. Osoby, które się zaangażowały, mega jestem wdzięczny za to. Poza tym w ogóle Najman był trzeci przez większość challenge'u, ale widzę, że Sylwek mocno spocił, także gratulacje. Dobra. Dziękuję za poglądanie. Miłego popołudnia bądź wieczoru. Bye.